Szanowny Panie Marszałku, Szanowna Pani Premier, czcigodni kombatanci, rodziny bohaterów Westerplatte, Westerplatczyków, Szanowni Państwo Ministrowie, Ekscelencjo, Księże Arcybiskupie, Szanowne Panie Posłanki, Panowie Posłowie, Szanowne Panie Senator, Panowie Senatorowie, Panie Prezydencie, przedstawiciele samorządu regionalnego, wojewódzkiego i samorządów lokalnych, Szanowni Panowie Generałowie, Szanowni Państwo oficerowie, żołnierze, harcerze, wszyscy dostojni zebrani goście. Stamtąd, z zakrętu nazywanego przez polskich ludzi morza zakrętem pięciu gwizdków, padła o godzinie 4:48 1 września 1939 roku salwa z 11 dział pancernika Schleswig-Holstein. Ta salwa oddana zdradziecko z pancernika, który przypłynął do Gdańska gościnnie, rozpoczęła II wojnę światową. To rozpoczęcie II wojny światowej poprzez atak na niepodległe, suwerenne, wolne państwo, jakim była II Rzeczpospolita, było pierwszym pokazem tego, jak będzie wyglądała ta wielka wojna, która właśnie się rozpoczynała. Bo z jednej strony bez żadnej zapowiedzi zaatakowano polską jednostkę wojskową tu na Westerplatte. Ale mniej więcej w tym samym czasie niemieckie samoloty zrzuciły bomby na Wieluń, na zwykłe polskie miasto, zabijając setki pogrążonych we śnie obywateli, zwykłych ludzi, cywilów. To było barbarzyństwo, To było złamanie wszelkich zasad, pogwałcenie prawa międzynarodowego. To było przede wszystkim uderzenie w nasz kraj, uderzenie, którego kolejnym etapem był atak drugiego totalitaryzmu, poza tym niemieckim, hitlerowskim, totalitaryzmu sowieckiego. Związek Radziecki Stalina na mocy tajnego porozumienia z hitlerowskimi Niemcami zaatakował nas 17 września 1939 roku. I to było uderzenie, któremu polskie wojska nie były już w stanie podołać. Nie byliśmy w stanie obronić się przed atakiem z dwóch stron. Mimo wielkiego, chyba nieoczekiwanego przez przeciwnika bohaterstwa polskich żołnierzy. Tu na Westerplatte jedna kompania polskiego wojska pod wodzą majora Henryka Sucharskiego i jego zastępcy broniła się przez 7 dni. Broniła się pod ciągłym atakiem trzykrotnie silniejszych sił niemieckich. Pod ostrzałem z pancernika Schleswig-Holstein, którego działa były wielokrotnie większe, jeśli chodzi o kaliber, niż to, czym dysponowali tu na Westerplatte polscy żołnierze. To był czyn wielkiego bohaterstwa. To był czyn wielkiego heroizmu i nieustępliwości polskich żołnierzy w obronie ojczyzny. Przecież zgodnie z założeniami mieli się bronić kilkanaście godzin. Bronili się tydzień. Mimo braku snu, ran, panoszącej się śmierci, mimo zniszczenia kolejnych punktów obrony, bunkrów, okopów, polscy żołnierze cały czas trwali.
I dzięki nim, dzięki komunikatowi, który szedł na całą Polskę, Westerplatte broni się nadal. Rosło morale polskich żołnierzy. Ile potyczek udało się dzięki temu wygrać. Dzięki tej właśnie postawie, którą zaprezentowali wtedy żołnierze Westerplatte. Chylimy dzisiaj wszyscy przed nimi czoła. Nie żyje już żaden z tamtych bohaterskich obrońców. Ostatni z nich odszedł w 2012 roku. Ale pamięć o ich bohaterstwie, pamięć o bohaterstwie obrońców polskiego wybrzeża, także tych, którzy bronili Helu aż do października, pozostanie na zawsze w naszej historii, a przede wszystkim pozostanie na zawsze w naszych sercach. I chociaż nie wygrali, Polska znowu zniknęła z mapy, zajęta przez hitlerowskie Niemcy i Związek Radziecki. Chociaż kraj znajdował się pod okupacją i panoszył się tutaj terror, to dziś w wolnej Polsce i przez wszystkie poprzednie lata, także w czasie wojny, Polacy byli dumni z obrońców ojczyzny, z ich męstwa, bohaterstwa i nieustępliwości. Gdańsk jest, patrząc z dzisiejszej perspektywy, wielkim symbolem. To tu właśnie nastąpiła swoista pętla odebrania nam wolności w 1939 roku przez wojnę, która tu na Westerplatte się zaczęła, i jej powrotu poprzez wielki polski ruch Solidarności, który tu właśnie w Gdańsku się narodził dzień przed rocznicą wybuchu II wojny światowej poprzez porozumienia sierpniowe 31 sierpnia 1980 roku. To była Ścieżka wolności, która doprowadziła nas do tego, że dzisiaj żyjemy w wolnym państwie, suwerennym, za które w związku z tym ponosimy pełną odpowiedzialność. I dziękując bohaterom tamtych czasów, dziękując obrońcom Rzeczypospolitej, chyląc głowy w czci przed nimi, chyląc głowy nad grobami tych, którzy polegli za naszą ojczyznę, powinniśmy zawsze, myśląc o Westerplatte i myśląc o naszym polskim państwie, wracać do słów wypowiedzianych tu na Westerplatte w dwóch wielkich wystąpieniach, które zostały tu wygłoszone na przestrzeni naszych ostatnich dziejów. Pierwsze, jeszcze zanim zdołaliśmy odzyskać wolność i suwerenność. Cytowane tu na tej tablicy, wygłoszone w 1987 roku do młodych ludzi, do młodych Polaków, tu właśnie na Westerplatte. Ojciec Święty powiedział: każdy z was, młodzi przyjaciele, znajduje też w życiu jakieś swoje Westerplatte, jakiś wymiar zadań, które musi podjąć i wypełnić, jakiś porządek praw i wartości, które trzeba utrzymać i obronić. Obronić dla siebie i dla innych. Te słowa mają przede wszystkim wielki wymiar duchowy, bo tych naszych Westerplatte, których musimy bronić, a więc także i tego świata wartości, które pod tym słowem Westerplatte się zawiera, jest bardzo wiele. Mamy je jako Polacy wtopione w naszą kulturę, w naszą historię liczoną od 1050 lat jako historię kraju chrześcijańskiego, w którym te wartości przez lata się rodziły. Między innymi także wartości patriotyczne, miłości ojczyzny, gotowości stanięcia w jej obronie. Te wartości, które nieśli w sobie żołnierze broniący Westerplatte, Helu, walczący pod Kockiem, walczący w bitwie nad Bzurą, walczący w Powstaniu Warszawskim, pod Monte Cassino, na wszystkich frontach II wojny światowej. Żołnierze niezłomni, którzy nie chcieli się poddać dyktatowi jałtańskiemu i mówili, że nie ma teraz wolnej Polski i oni będą o nią walczyć do samego końca. Wszyscy ci, którzy także i później stawali za ojczyznę. Polscy robotnicy, ludzie pracy, Polacy. Te wielkie wartości są w naszych sercach. Musimy je pielęgnować. Musimy je przekazywać młodym. Musimy o nich pamiętać i nigdy nie możemy sobie pozwolić, aby nam je odebrano. I z tym elementem wiąże się to drugie wielkie wystąpienie, które miało już nie tyle wymiar duchowy, co w niezwykle istotnym stopniu polityczny, bo wielki polityk je wygłosił. To było wystąpienie pana prezydenta profesora Lecha Kaczyńskiego tu na Westerplatte w 2009 roku. Powiedział tam dwie ważne rzeczy, które niezmiennie odnoszą się i do historii, i do współczesności. Powiedział po pierwsze, że nigdy nie wolno ulegać i okazywać słabości wobec żadnego totalitaryzmu ani imperializmu, bo kończy się to właśnie tak, jak stało się tutaj na Westerplatte. Słabość kończy się wojną. Niezdecydowanie kończy się 70 milionami albo i więcej ofiar i o tym nie tylko my, ale ludzkość musi pamiętać, a przede wszystkim politycy, którzy decydują o rozwoju zdarzeń. Ale powiedział rzecz jeszcze jedną, dla nas Polaków również niezmiernie ważną, że my z powodu II wojny światowej nie mamy powodu do żadnych kompleksów. Nie mamy powodu do tego, aby odrabiać jakąś lekcję pokory, bo przez cały czas, zawsze, nawet wtedy, kiedy byliśmy w niewoli, staliśmy po stronie wolnego świata. Nie było u nas kolaboracyjnego rządu w okresie okupacji hitlerowskiej.
I nigdy nie było pełnej zgody narodowej na to, aby był tutaj rząd i władza narzucona nam ze wschodu. Zawsze byli Polacy, którzy mówili zdecydowanie nie, a pod koniec lat 80. XX wieku to właśnie wielki ruch Solidarności obalił żelazną kurtynę. My nie odzyskaliśmy wolności dlatego, że runął mur berliński. To mur berliński runął dlatego, że Polacy chcieli wolności i w efekcie nieśli ją nie tylko dla siebie, ale także dla Europy Wschodniej, bo to za naszym wzorcem i przykładem poszli inni i świat się zmienił. Szanowni Państwo, składamy dzisiaj hołd naszym bohaterom, wszystkim Polakom, którzy zginęli broniąc ojczyzny, którzy zginęli walcząc o to, by ta ojczyzna wróciła, by można ją było odnowić, by znów istniała, wolna, suwerenna, taka, o jakiej marzyli. Składamy hołd wszystkim tym, którzy zostali zamordowani, polskim obywatelom, którzy zginęli w czasie II wojny światowej. A było to, proszę Państwa, 5 800 000 obywateli Rzeczypospolitej. Dziś musimy robić wszystko, także współdziałając z naszymi sojusznikami, aby taka sytuacja nigdy więcej nie dotknęła naszego kraju, nie dotknęła naszego społeczeństwa, ale także i nie dotknęła naszych sąsiadów. Nie można pozwolić na to, aby wracały w Europie ambicje i działania o charakterze imperialnym. Nie można się godzić na łamanie prawa międzynarodowego. Nie można przymykać oka na odbieranie innym wolności i przesuwanie siłą granic w Europie. Nie można godzić się na odnowienie koncertu mocarstw, bo odnowienie koncertu mocarstw prędzej czy później skończy się zachłannym zagarnianiem tego, co mają słabsi. Historia nas tego nauczyła. Dziś musimy twardo o tym mówić i przypominać i u nas, i na forum międzynarodowym. Musimy budować sojusze i czynimy to. Musimy szukać takich sojuszników, którzy będą nie tylko w stanie, w sensie czysto militarnym, ale którzy będą rozumieli to właśnie, że niedostrzeganie deptania wartości, że niedostrzeganie deptania prawa międzynarodowego, że kalkulacja wokół tego typu działań kończy się wielkim nieszczęściem i pociąga za sobą koszty, które nie sposób przeliczyć, bo nie można przeliczyć na żadną wartość ludzkiego życia, które w takich sytuacjach zostaje poświęcone. Jeszcze raz składam hołd i dziękuję wszystkim Państwu. Dziękuję, że się tutaj spotkaliśmy w ten poranek 1 września. Kolejny raz, 70., tym razem siódmą rocznicę zdradzieckiego ataku na Polskę i początku II wojny światowej. Chylę czoła i oddaję hołd kombatantom, wszystkim obrońcom Rzeczypospolitej. Chylę czoła przed ich rodzinami, rodzinami wszystkich tych, którzy polegli, broniąc naszej ojczyzny. Chylę czoła przed polskimi żołnierzami, dziś gotowymi w każdej chwili naszej ojczyzny bronić, gotowymi realizować interesy Rzeczypospolitej Polskiej, bo to jest nasz obowiązek. Cześć i chwała bohaterom. Wieczna pamięć poległym.
Kompania, baczność! Na ramię, trój! Do nogi, trój! Kompania, chodź! Do salwy honorowej! Przema! Ładuj! Salwą! Fal! Salwą! Fal! Salwą! Fal! Kompania, chodź! Kompania, chodź! Na ramię, trój! Prezentuj, trój! Na prawo, chodź!
Kompania, baczność! Na ramię, suń! Do nogi, suń! Kompania, chodź!